Siemanko moje ziomeczki, witam was w pierwszym odcinku z Blitz SG na serwerze MySG. Okej, moment, tylko coś muszę napisać. Był z jego tam SMS od YouTube, że mogę już tak nagrywać. Dobra, uciekajmy. Bo nas jeszcze złapię. Ile jest osób? 7, czyli naprawdę niedużo. Mam nadzieję, że ta ręka nie będzie jakaś strasznie długa, że się będzie ciągło, o Jezus Maria, cały czas. Możliwe, że nawet będą dwie ręki. Zobaczymy, jak to wyjdzie, to najwyżej bym coś pomontował. I wiecie, jakby to wyszło. Myślałem, że jakiś dźwięk słyszę z teleturniejów. A to się chyba na dworze. Szczerze, w Blitzach mam dwie klasy już ulepszone. Endermana, tylko że na tę mapę jest gruby najlepszy. Enderman nie na tą mapę, bo to on ma ten double jumpa. No. Przerąbany by było nim grać. Kurde, gdzie są skrzynka? Więc klasy gruby już są. Więc do wyprawu można iść. Dobra. Dobra. Spoko. Mam nadzieję, że wygram arenę. Dawno już nie wygrałem w ogóle areny żadnej. To i to. Doszło. Diaks. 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 Japonki! Czemu to? Pewnie będziemy chodzili w japonkach. Więc możemy się cieszyć. Z łuku ktoś ma double kill. A, taka ciekawostka. Ostatnio na arenie grałem sobie. Gadałem z kolegą na Skype'ie i grałem sobie ja w Blitz, bo jemu chyba coś wywaliło, nie pamiętam już. Nie, bo on nie grał w Minecrafta, tylko on grał w FIFA World. I wtedy grałem na innej arenie, ale też na tym serwerze. I miałem już przedmioty z klasy gruby właśnie dostałem. Tak, dostałem już. I gość ma 7 HP, złoty miecz. Puh, na jednego hita bierze mi pół paska. Prawie cały, no dobra, prawie cały, nie pół HP. Po prostu gość z killaurą. Wykilał chyba kilka osób, z 4-5 osoby. Tu wiecie.
Fajnie było go zabić, naprawdę. Czułem się lepiej trochę. Że jeden cheater zabity. Weźmy sobie to, bo lekki topór na pewno będzie silniejszy niż jakiś miecz. Dwie sztabki złota, ale mamy przynajmniej ładny hełm. Mamy salada. Do salada. Trochę nie, bo widzicie, po czym łażę. Miałem nagrywać inną grę, którą wczoraj kupiłem Deplan, ale się wnerwiłem i jednak nie. Nie nagrywam, bo ja to wiecie, jak ja to nagrywam. Nagrywam i chwilę później renderuję. A ja agresywnie zainstalowałem wczoraj, nie bawiłem się tym i widzicie, jakie są efekty. I Minecraft. Leży jakiś typek. W ogóle gdzie jest jakiś najbliższy typ? No, w ogóle mam jakieś jedzonko. O, świetnie, świetnie. Jest jedzonko, będziemy żyli. W ogóle mam dwie enderperły. Państwo to widzą? Dopiero teraz zwróciłem uwagę, że już mam dwie. Dobra. Lecim na Szczecin. Gdzie, że te 15 minut starczy nam we filmiku, bo nie chcę mi się trochę go długo montować. Mi się wydaje, że to płonące ciało. Ciekawe, czy ktoś tu był. Pewnie nie, bo by to od razu szedł tam, później ogarnąłby już tu się. Szczerze, na tej mapie już grałem kilka razy. No, raz w życiu tylko trafiłem Blizzarek, grałem z kolegą, bo sami byliśmy na ręce. No tak, nie umiem, nie mam nosa do Blitzstarów po prostu. No byliśmy sami, on gdzieś uciekł, ja byłem na spawnie. Wykillałem chyba 4 typów. Co jest moim rekordem. Trip, quadra kill. Oni się tam naparzali, a ja wtedy nagle im weszłem i wykillowałem wszystkich. Teraz mam mało many, bo ulepszyłem właśnie Endermana. Tu mam siekierkę i jedną enderperłę. Mówię. Najgorzej jeszcze ulepszenie... Nie ma Blitzstara. Aha, aha. Zjedzmy kurczaka. Polacy, zjedzmy kurczaka. Bo zjedzmy jabłko. O! Bo Putin to tych jabłek tam nie lubi, to jest w ogóle jakaś patologia. Ten Putin. W ogóle jak można jabłek nie lubić? Ja mam trochę takie pseudo uczulenie na to, więc wiecie, ja tego nie jem. Ale jabłka lubię, oczywiście, że lubię. Mam tylko na nie takie uczulenie. Tylko jem ich mało. Fakt, ktoś ma żelazny miecz, chyba straszek. Bo ma już ulepszoną na maksa tą klasę.
Fuck, jak stąd wyjść? Ej, ale naprawdę. Chyba utknęliśmy. Ej. Rozwalmy to. Jest. Jest. Wyszliśmy z tej nory. Nie wiem, czy was usłyszeli, ja po prostu... A, ktoś otworzył łazienkę i to było strasznie głośne. Utknęliśmy tu do końca odcinka. Nawet w meczu przegramy, najmniej wypadł najgorszy zawodnik. Wow, już niedługo będzie mało filmów było w tym tygodniu, ale trochę mi się posypało spraw. Po prostu nie wiem, jak nagrywać, kiedy i też trochę mi się nie chciało. Wybaczcie, a niedługo to w ogóle będzie mało odcinków, wybaczcie, ale po prostu mi się zaczynają już moje treningi. I zobaczycie, nie wiem, jak to będzie szło, jakoś to będę nagrywał jak najczęściej będzie się dało. Bo zacznie się też szkoła, będę musiał się niestety uczyć. Tak. I cóż, tak to już będzie. Fuck. Gdzie do misiaku? A to mam jeszcze złote. Ciastka. Moje ciasteczka. Jesteśmy na jakimś odludziu teraz, więc czuję się jak na bezludnej wyspie. Bezludna wyspa. Będzie w przyszłym tygodniu, jutro będzie The Plan trójka. Nie wiem, czy to trójka, nie wiem, chyba kombinuje, że na łóżko mi się trochę sięgać nie chcę, bo się boję, że ktoś do mnie przyleci. I ryb, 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 <laughs> patyczkiem pół HP mi bierze, później wyciąga jak zmierz. Chyba że czekajcie. Ui. Opłacało się. Żaden potwór mnie chyba nie zaatakuje, nie wiem. Co to? Osada. Wow. Pamiętam, jak grałem z kolegami na Skywarsach. Nigdy nie lubiłem sojuszu z nimi brać, bo jest napis nie ma sojuszów. Tak, powinny być jeszcze Skywarsy, bo nie było jeszcze u mnie na kanale, więc powinny być Skywarsy. Zobaczę, jak mi tam wyjdzie w tygodniu wszystko. Może nagram, na pewno nagram plana. Albo w przyszłym, albo za 2 tygodnie. Plan powinien na kanale być. Wiem, że skórzana jest lepsza, ale po prostu chcę ładnie wyglądać tylko.
Gdzie punkt? U, la, la. Gdzieś takie coś było. U, la, la. Ile już odcinek trwa? Nie, Kamtazja. Matko. Naprawdę? Nie, coś mnie zatruło. Wiedźma! Wiedźma, matko, nie! Fuck, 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 fuck. Fuck, dobra, zjadłem to złote jabłko. Dobra, wpieprzajmy je, dobra. Dobra. Uratowało mnie, że zdążyłem zobaczyć. Widzieliście? Widzieliście? Dobra, teraz mogę zobaczyć sobie, ile nagrywam. 10 minut, wow. Dobrze, jednak namówiłem tego YouTube'a na za 15. Bym musiał namawiać na teraz, a tego bym nie chciał, więc... Dobra, chyba się będziemy tutaj przygotowywać. Mamy jedno złote jabłko, więc świetnie. Jesteśmy w dobrej sytuacji, naprawdę. Przed deathmatchem chyba jakoś zjemy i... No. Najlepiej to w ogóle być na spawnie i kampić tam cały czas i nie wyjść i zabijać tylko typów. Pamiętam, matko, kiedyś nic nie złapałem ze skrzynek. Po prostu, a gość i nikt nie wyszedł na górę oprócz jednego typa. Ten od razu sobie zrobił już diaksowy mieczyk, dwa diaksy mu się trafiły, farciarz. I po prostu pum pum zeskoczył na mnie jakiegoś typa. Double kill. Ktoś tam double kill. Nie, pobawmy się w Tarzana. Ho, ho, ho. O ty. Taki tu kolega. Widzieliście? O fuck, ile osób. Dobra, są 4 osoby, więc to jest mecz. Pójdę na najsłabszego, oczywiście pewnie będą robili plecy, ale okej. O fuck, ciekawe kto to był. Ile HP? Ciekawe ile mam HP, dobra skrzynka. Tu jeszcze kampi gostek. 8, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, tutaj jabłko zjadłem. Ten najsłabszy. Jeden gość ma w ogóle diaksa. Jakim cudem on ma 27 HP?
Czemu mam 27 HP? Dobra, ziomeczki. Trochę długo, trochę długo, no. Trochę długo. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jak tak, zostawcie oczywiście łapkę w górę. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!